Cześć wszystkim, z tej strony Ikwis. W dzisiejszym odcinku będziemy omawiać dramę, która swój realny początek miała około 4 miesiące temu. Głównym z jej uczestników, uważanych przez niektórych nawet za jej propagatora, był Tratym, o którym dokładniej opowiem w dalszej części tego filmu. Powodem, dla którego postanowiłem zabrać głos w tej sprawie, jest to, iż w jednym z filmów o tej dramie była zauważalna lekka wzmianka w postaci screena na mój temat. Natomiast resztę owych filmów chciałbym po prostu podsumować. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części tego filmu, chciałbym powiedzieć dwie ważne dla mnie informacje. Podczas pierwszej chciałbym bardzo podziękować Wam za to, iż ten kanał w ostatnim czasie rozwinął się tak szybko i zdobył tyle wyświetleń oraz subskrypcji, ponieważ to dzięki Wam mój dzień staje się lepszy, no i po prostu jesteście wspaniali. Zachęcam również do subskrybowania przez nowe osoby, gdyż zbliżamy się już do 500 subskrypcji, od których wspaniały YouTube pozwala wysyłać posty na tej platformie. Natomiast drugą rzeczą, którą chciałem omówić na początku, jest moja wielka prośba do Was. W internecie, z tego co widziałem, jest już wystarczająco dużo hejtu na Tratyma. Dlatego proszę Was o to, żebyście pomimo Waszej opinii pod koniec tego filmu, jakakolwiek by ona nie była, nie atakować go w internecie, a nawet zachęcam Was do przejrzenia jego kanału, gdyż nie wszystkie jego filmy na nim są takie złe, jak inni o nich mówią. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zacznijmy dalszą część tego filmu. Na początku myślę, iż warto przedstawić pewien zarys dramy, którą będziemy teraz omawiać. Otóż mniej więcej 4 miesiące temu Tratym nagrał film odnośnie dzieci w internecie i ich zachowaniu, podczas którego wyśmiewał i obrażał owe dzieci, dodając do tego swoje opinie oraz pewne informacje.
Drogi Sikusiu, Siurusiu, czy jak ci tam było. Wróć tu za jakieś 3, 4, no może 5 lat.
W ogóle to się teraz obudziłem. Spałem tylko 2 godziny, 2,5.
Zajebiście, ja w ogóle nie spałem. Na chuj się tym chwalisz. Siuruś, jeśli to oglądasz, to mam do ciebie prośbę. Pokaż swoim rodzicom twoje filmy. Pochwal się, co tworzysz.
Elwo, słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku będzie tutaj sobie rozmowa, a dokładniej będziemy sobie tutaj siedzieć.
Już pominę samą składnię i ortografię tytułu. To zdanie miałoby sens, gdyby to było na streamie, ale nie. To jest odcinek. No chyba, że jesteś masochistą i lubisz cierpieć, oglądając takie kanały jak Siuruś. To by wyjaśniało w sumie te 60 subskrypcji. Czyż nie? Chuj cię kurwa jebany zjebie obchodzi, czego chcą inni, jak no powiedzmy wykreowałeś już swoją istotę w internecie. I teraz, nie pierdol mi, że to prawdziwy ty, że w internecie, na filmach i w real world to jedna i ta sama postać. Chcesz przykład? To ty musisz srać, a nie postać Siurusia. Ale Tratym, ty też się pytasz, co robić na streamach. Jesteś hipokrytą i ruchałem ci matkę, mę! Oj, nie zesraj się. Streamy to moment, kiedy twórca i widz rozmawiają na bieżąco. A wątpię, by ktokolwiek chciał oglądać nudny proces tworzenia nudnej, ale zajebistej animacji lub pisania skryptu do filmu. Gierka dla rozrywki mojej i widzów, filmy dla rozrywki widzów, którzy zawędrują w tę stronę zjebania. Rodzice.
Gdzie są kurwa rodzice? Oni wiedzą, co robisz? Przypominam o zasadach YouTube. <laughs> Haha, uwaga.
Jak można domyśleć się, poprzez personalne atakowanie danych dzieci wykształciła się na te filmy reakcja społeczności w postaci dość mocnego hejtu na Tratyma w sekcji komentarzy, a nawet jedno z owych dzieci, Ciupkuś Mapentary, odpowiedział na film Tratyma w dość zabawny jak na jego kanał sposób. Wtedy Tratym zrobił rzecz, która była jedną z najgorszych tak naprawdę rzeczy, jaką może zrobić osoba w jego położeniu. Odpowiedział agresją i powagą na hejt innych osób, oplatając to w niezdarne argumenty oraz wyzwiska i dodając co jakiś czas, że nic go to, co o nim mówią, nie obchodzi. I uwaga, cytuję, ma wyjebane.
Najpierw odpowiem paru jełopom z sekcji komentarzy. Ja się zesrałem. A to ciekawe, bo bardziej wygląda na to, że zesrali się ludzie, którzy nie rozumieją, że film nie jest o Siurusiu. Tak samo ty. Twierdzisz, że film jest o nim, a prawda jest taka, że jest jedynie tłem, tak samo jak pozostała dwójka gówniaków. Ale pod tym samym komentarzem Siurusia, Doom Granie, Sranie, Szczanie postanowił, że wtrąci swoje 3 grosze. Posłuchaj, co pierdolą w Niemczech, albo jak ja to lubię nazywać, jak to oni wpierdolą w Nazistlandzie. Po prostu nie lubię Niemców, nie sądzę, że to nadal są naziści. Tutaj widzicie osobny komentarz gościa od szczania, srania, grania. Gdzie ja downie mówię, że dzieci nie powinny być w internecie? Podkreśliłem w tym filmie, jak źle internet może wpływać na gówniarza, ale widać, że nie obejrzałeś filmu do końca. Więc mogę śmiało powiedzieć, że zastosowałeś tak zwaną mowę samozaorania. Ja kogoś wyzywam? Pokaż gdzie. Widzicie też wypociny białego Simby. I tu się powtórzę i chyba będę to powtarzać do usranej śmierci. Gdzie w domyślaniu się czyjegoś wieku po głosie doszukujesz się oceniania? W chuju mam, że ma podwyższony głos. Brzmi młodo, więc stwierdzam, że jest kurwa młody. Kiedy chcesz kupić jakąś gierkę, to idziesz do rodziców i pytasz o hajsy, bo nie masz ukończonych, znaczy ja mam, ale o tym potem, 16 lat. Nie mogłeś udać się do roboty jako małoletni, ewentualnie masz ukończone 25 lat, jesteś bezwartościowym śmieciem, który wykorzystuje miłość matki, nie chodzi do pracy, tylko siedzi cały dzień na swojej brudnej piździe i napierdala w gówno gierki, ale my tu mówimy o hipotetycznej sytuacji, gdzie nie masz 16 lat. Mnie jebie, czy troluje, czy nie. Film jest o dzieckach w internecie, do których on się zalicza. Robi to dla atencji? Zajebiście, niech się naje. Co do drugiego komentarza. Gdzie ja stwierdziłem, że ma 8 lat? Ty mi śmieciu jebany wciskasz w usta słowa, których nigdy nie wypowiedziałem. Tu cię kretynie zaskoczę, mam ukończone 16 lat. <laughs> Ja i hipokryzja. Przeczytaj regulamin i wypierdol komputer przez okno. Kurwa jebany YouTube wie lepiej, jakie ja chcę mieć komentarze pod moim pierdolonym kurwa filmem do chuja. I postanowił, że będzie cenzurował moje własne komentarze pod moim własnym filmem na moim własnym kurwa kanale. Mam teraz wiadomość do zjebów, którzy poszli do Siurusia i smarowali coś w stylu: ale udowodniłeś, pokaż legitymację, paszport, akt urodzenia, długo siurko.
Pierdolone kurwa zjeby. Wystarczyło, żeby podał datę urodzenia. Nie potrzebuję mierzyć długości jego napleta, aby to udowodnić. Jest coś takiego jak domniemanie niewinności, a nie domniemanie winy. Jeżeli oskarżasz kogoś o kłamstwo co do wieku, to na tobie leży kurwa jebany ciężar udowodnienia tego. Jak jebany durniu wyskoczysz mi tu z tekstem, ale jak mam się dostać do jego danych? Co ty pierdolisz, śmieciu? Nie mogę zobaczyć jego papierów. To jesteś po prostu głupi jak kurwa jasny chuj.
Ocenianie ludzi po głosie jest bez sensu. Jest mega bez sensu.
Powiem więcej, w chuju to mam, w chuju przez soczyste H. Ja próbowałem się domyślić wieku po głosie, co zresztą prawie mi się udało, ale ludzie srają żarem, że się o coś przepierdalam.
No właśnie, to jest mega bez sensu. Bardzo mi się to nie podoba i to jest według mnie bardzo rasistowskie.
Ja pierdolę. Gościu, tego się nie da udawać, gościu. Ja pierdolę. Domyślasz się czyjegoś wieku, więc rasizm. Ja z byciem rasistą mam tyle wspólnego, co beton z byciem mikrofonem. Spróbuj mi powiedzieć w twarz, że jestem rasistą, zobaczymy jak skończysz i gdzie będziesz szukać zębów.
Że jestem mega podobny do mojej kuleczki. Więc w pewnym sensie jestem tym, za kogo się podaję.
Możesz sobie mieć na imię Siuruś, mam to w chuju. Nie zmienia to faktu, że postać, jaką stworzyłeś w internecie i ty prywatnie, nie jest tą samą osobą. Ty musisz ryć, nie kulka na żółtym tle. Albo ulany, że kości czaszki to ostatni raz było widać przy porodzie, że taki okrągły jesteś.
Ja mam pytanie, ty w ogóle pamiętasz, co ty mówiłeś na początku filmu? Bo wiesz, ja już na to odpowiedziałem.
Ja mam pytanie. Czy ty wiesz, co to jest przypomnienia? To po pierwsze, a po drugie, odpowiadaj sobie na to po 100 razy. Mam to w dupie, tamten film nie był skierowany do ciebie ani w ciebie. Tak samo początkowa część tego filmu.
W co po jego reakcji ludzie oczywiście nie uwierzyli. Wywołało to jeszcze większą reakcję w internecie w postaci wielu filmów komentarzy, o których teraz chciałbym opowiedzieć. Na początku zacznijmy od tego, który podobał mi się osobiście najbardziej, czyli filmu użytkownika Ojciec Plaga. Według mnie był on najbardziej merytoryczny i pełny informacji o całej dramie, a sam głos owego youtubera sprawiał, iż jego filmu słuchało się jeszcze bardziej przyjemnie. Dlatego jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o szczegółach całej tej dramy, to bardzo zachęcam do obejrzenia jego filmu. Drugim filmem jest film użytkownika Hans Granie, który według mnie najbardziej, jakby to niektóre osoby określiły, wyjaśniał Tratyma, atakując jego zachowanie i idealnie punktując mu błędy, które popełniał w dość energiczny sposób. Dlatego jeśli chcecie posłuchać, jak ktoś mówi o Tratymie w dość ofensywny sposób, zachowując przy tym jednocześnie dobrą argumentację, to polecam ten film. Kolejnym tytułem jest komentarz Sikorka, którego z tego co zauważyłem głównym tematem była stanowczo postawiona teza, iż owy Ciupkuś Mapentary, którego również głównie dotyczyła ta drama, był trollem, a Tratym po prostu dał się nabrać na jego bait, myśląc, iż nagrywa on filmy na poważnie. Następny nagrany film na Tratyma został stworzony przez użytkownika Iceman, w którym zauważyłem skrócony opis całej tej dramy oraz informacje o innych filmach jak i o tym, iż Tratym usunął komuś jeden z nich. No i teraz przechodzimy do ostatniego komentarii, które chciałbym omówić. Należało ono do Cebulaczka i aktualnie znajduje się na stronie CDA, gdyż zostało ono usunięte przez Tratyma na YouTube. Jeśli chodzi o ten utwór, to tak szczerze najmniej przypadł mi on do gustu, pomimo tego, że jeśli chodzi o sam montaż, to podobał mi się on najbardziej ze wszystkich pozostałych. Sam początek filmu rozpoczął się pewną przerobioną scenką, co wprowadziło mnie w dość pozytywny nastrój. Ale niestety potem zauważyłem sporą część ataków ad persona w stronę Tratyma od Cebulaczka, no i próby wyśmiewania go, co kojarzyło mi się z moją poprzednią dramą na tym kanale, gdy mój oponent robił w moją stronę podobne rzeczy, więc do końca mi się to nie spodobało. Natomiast pomimo tych ataków chciałbym dodać, że argumentacja Cebulaczka, chociaż była w pewnych momentach dość subiektywna, to miała swój sens i logikę, co sprawiło, iż jego film był nawet okej. Natomiast pod koniec swojego dzieła Cebulaczek przedstawił parę screenów z Discorda Tratyma, a na jednym z nich byłem ja. Szczerze to myślę, iż będzie najlepiej, jeśli sami zobaczycie tę scenę.
Banujesz kogoś, ponieważ nie ogląda Karionera. Serio? Jezu, co za śmietnik.
No i teraz mam wielkie pytanie. W jaki sposób to, co było przedstawione na owym screenie, dowodzi temu, że ja nie oglądam Karionera, chociaż go nie oglądam? Oraz w jaki sposób dowodzi to temu, że Tratym zbanował mnie właśnie za nieoglądanie Karionera? Otóż według mnie nijak. Tak, Tratym zbanował mnie na swoim serwerze, ale sam kontekst tego screena polegał na tym, iż znajomy, mój znajomy, napisał mi o Tratymie i o tym, co ten zrobił. Ja przyszedłem na jego Discorda poprzez link na jego kanale i zacząłem pytać się, o co chodzi z całą tą dramą, biorąc jako przykład Szpiegosa, który również pisał mi, iż Tratym podobnie zachowuje się tak samo jak Karioner. Wtedy Tratym oskarżył mnie o reklamę Szpiegosa na jego serwerze, za co naprawdę dostałem później bana. Nie za nieoglądanie Karionera. Potem jednak również dodałem, że Tratym, nazywając dziewczyny na swoim serwerze femoidami, zahacza o poglądy incelów, którzy dokładnie tak samo nazywają kobiety. Po czym napisałem, iż Karioner nie jest i nigdy nie był incelem oraz nie używa takich nazw w stosunku do innych ludzi, co oznacza, że porównanie Karionera do Tratyma i na odwrót Tratyma do Karionera, akurat przez to, że Tratym napisał coś o femoidzie, jest błędne. Natomiast po screenie z tej wymiany zdań Cebulaczek wywnioskował, że zostałem zbanowany przez Tratyma, ponieważ nie oglądam Karionera. Moim zdaniem, jeśli już miałby coś zakładać, to raczej to, iż to, że obejrzałem parę odcinków Karionera, by zrobić research i stąd właśnie wiem, że Karioner nie jest incelem. Właśnie przez ten moment film Cebulaczka wywarł na mnie tak negatywne wrażenie.
Nie jestem zły na Cebulaczka, ani nawet nie mam do niego o to pretensji. Po prostu jest mi przykro, że zostałem wykorzystany, by ktoś jeszcze bardziej mógł dokopać osobie leżącej, jaką był Tratym, poprzez takie kłamstwo. Ale dość już o tym. Filmów o tej dramie było jeszcze parę na YouTube, ale myślę, że te omówione teraz były jednymi z tych najbardziej znaczących. Po krótkim streszczeniu tego, co inni nagrali o nim, myślę, że nie została powiedziana jedna z moim zdaniem najbardziej ważnych rzeczy o tym youtuberze. Otóż chodzi o jego wzorowanie się na innym twórcy, Carrionerze. Natomiast to, że owa rzecz nie została powiedziana, nie jest do końca prawdą, gdyż owy Cebulaczek, o którym przed chwilą wspomniałem, nawiązywał w swoim filmie w sposób dość prześmiewczy do zachowania Tratyma i tego, jak bardzo pasuje ono do tego Carrionera. Jednak nikt z danych youtuberów, przynajmniej ja tego nie zauważyłem, mówiących o Tratymie, nawet Cebulaczek, nie podał dokładnych przykładów zachowania Tratyma i nie porównał ich do tych Carrionera. Moim zdaniem warto pokazać ich podobieństwo, żeby zrozumieć sposób myślenia Tratyma i to, czemu nagrał w ogóle swój film. Jednakże, zanim to zrobię, myślę, że należy na początku powiedzieć, kim są owe postacie. Carrioner jest osobą będącą już dość spory czas na YouTube i pomimo swojej niskiej liczby subskrypcji w porównywaniu do dużo większych twórców, jest ze względu na swoje doświadczenie na tej platformie przez nich rozpoznawalny i znany. Zawsze znany był z nagrywania filmów na kontrowersyjne tematy i równie kontrowersyjnych wypowiedzi o nich. Aktualnie na swoim kanale zajmuje się filmami komentarzy, w których opowiada o innych twórcach, często w sposób ostro ich krytykujący. Omawia on również programy telewizyjne oraz wydarzenia dziejące się aktualnie na świecie, w tym te, które dotyczą rzeczy kontrowersyjnych w stosunku do społeczności mainstreamu lub nawet kontrowersyjnych do innych osób. Ze względu na jego ataki na innych twórców poprzez filmy na YouTube, które muszę przyznać mają sens, gdy przejrzy się zawarte w nich argumenty, owi twórcy odpowiedzieli w sposób ofensywny i aktualnie szkalują go w internecie, rozpowiadając często swoje negatywne opinie o nim, czy nawet nagrywając o nim filmy sugerujące, iż popełnia on czynności zakazane, tak by zniszczyć jego wizerunek. Nie tak dawno, możliwe iż rok temu, Carrioner miał dość przykre doświadczenia w swoim związku, co spowodowało, iż zaczął interesować się tak zwaną ideologią Red Pill. Nazwa ta, która jest nawiązaniem do filmu Matrix i w pewnym sensie oświadczeniem, iż to, co zawiera owa ideologia, jest realnym spojrzeniem na świat, a w przypadku Carrionera na kobiety. Carrioner po swoich doświadczeniach zaczął na swoim kanale nagrywać również filmy propagujące ideologię Red Pill, w których, jak potem się przekonacie, padają słowa będące powtarzane przez Tratyma. Tratym jest małym youtuberem, który swoją karierę zaczął nagrywając krótkie filmy przedstawiające cokolwiek to jest.
Opowiedz. No dobra, no. No opowiadaj.
Normalnie, nie wiesz.
Ojej, rozjebałem.
No.
Silnik V12, kurwa, bierzesz z Lamborghini Aventadora, normalnie ty. Przyczepiasz, tu masz, kurwa, te. Co to jest? To są, mówi, tu masz na te, na zapasowe akumulatory, jakby ci twój jebł, co nie, wiesz, o co chodzi. Tu masz guzik, co nie, silnik włączasz. Tutaj nie działa, wiecie, bo to pod skrzynię biegów potrzebne jest, wiecie. Tu się pedały rurami pod ten, no wiecie, pedały, nie?
No.
No tu masz sprzęgło, tu gaz, a tu hamulec, czy tam na odwrót. O kurwa, już się smarem ujebałem. No i ten, wiesz, silnik V12, tu masz jeszcze te rozruszniki, alternatory i wiele więcej, nie? No i chłodnica, tam z tyłu grille jeszcze są, no to wiesz.
No.
Silnik profesor.
No i super.
Tak. Tak. No dawaj. Ciekawe, czy to był jego plecak, czy po prostu ukradł go któremuś ze swoich znajomych i go nęka, czy coś w tym stylu. No cóż, w każdym razie nagrywał on również animację i tak zwany mapping, który, tak jak jego późniejsze wypowiedzi, zawierały ogromną liczbę przekleństw. W pewnym momencie swojej działalności zaczął on iść coraz bardziej w stronę komentarzy, aż w końcu nagrał film o dzieciach w internecie, o którym wspomniałem wam na początku. A więc teraz chciałbym podać wam podobieństwa pomiędzy wypowiedziami Tratyma i Carrionera, ale myślę, że tak szczerze będzie najlepiej, jeśli wam to po prostu pokażę.
Beta to inaczej będzie frajer, kukold, incel, simp, czyli taka pizda życiowa wpisana w gynocentryczną rzeczywistość, wychowana na służącego samicy, który jej usługuje.
Go się mówi, żeby było można łatwiej rozróżnić pizdy życiowe od mężczyzn.
Sam wrażliwa, nie
Pita. Nie bądź pita. Już od małego uczy chłopa, aby nie być pitą.
ma inicjatywa jest jak najbardziej pozytywna, jednak wciąż.
Nie, nie jest, bo to robi z mężczyzn pizdy życiowe.
Okay? Faza rury zza winkla. Faza skakania od jednego do drugiego kutonga czada. Okay? Na karuzeli kutongów tutaj śmiga. Ona jest dzielna, silna, niezależna. Ona jeszcze zdąży, ona się wyszaleć musi. W tej fazie, między 28 a 30, powiedzmy, tu jest faza oświecenia. Tu jest faza oświecenia, zaczyna się ściana. Okay? To jest faza beta. To jest beta hipergamia. Ona tutaj szuka do długotrwałego związku.
Samica chce bad boya. Dopiero jak trafi w ścianę, szuka jakiegoś beta bankomatu, który będzie łożyć na jej gówniaki. Jest faza alfy, gdzie ona sobie skacze po kutongach. Jest ściana. Och, jest ściana, ma 30 lat. Och, i muszę jakiegoś beta bankomata sobie zakotwiczyć. To już czas na związek i tak dalej, i tak dalej.
W jakim wieku smalczyce człekokształtne najbardziej się podobają? Z badań wynika, że średnia wieku ta to 23 lata. Czyli 23-letnia smalczyca człekokształtna najbardziej podoba się mężczyźnie. Jeśli ona szuka mężczyzny wysokiego kalibru, to musi wziąć pod uwagę to, że ona nie jest jedyna, że jest kolejka takich jak ona do niego. I to nie ona stawia warunki, on stawia warunki. To on jest strażnikiem bramy w związku, on decyduje o tym, z kim wchodzi w związek, nie ona. Więc jeśli facet nosi do domu górę siana,
O ile dobrze pamiętam, najszczęśliwszy związek to będzie, jak samica ma 23 lata, a mężczyzna około 40. Dlaczego? Bo facet ma już zasoby, ma pewną wiedzę, ma status społeczny. Jest nad nią. Samica jest wtedy tutaj, a facet jest tutaj. A dlaczego facet się cieszy? Dlatego, że samica jest ładna, młoda. Nie tyle pieniądze, co zasoby, czyli dom, samochód. Pieniądze też, oczywiście.
Cześć widzowie, tutaj Ikwis podczas montażu. Chciałbym dodać do tego materiału dwie informacje. Ta część filmu nie ma na celu potępienia Tratyma albo tez, które w nim wypowiada, a jedynie pokazaniu podobieństw pomiędzy nim a Karionerem. Natomiast chciałbym również przeprosić Was, gdyż niestety do paru innych tez Tratyma, które znajdowały się na jego filmie, nie mogłem znaleźć źródła w filmach Karionera. Jestem w 100% pewny i przekonany, że Karioner mówił kiedyś podobne rzeczy albo dosłownie to samo, co w tych pozostałych fragmentach. Jednakże nie wiem, czy przez to, że Karioner usunął niektóre ze swoich filmów, bądź po prostu tych filmów jest za dużo na jego kanale, ale po obejrzeniu bez przewijania 13 filmów tego youtubera, które czasem mają ponad 30 minut, szczególnie te o tej tematyce, które moim zdaniem nawiązywały właśnie do tych rzeczy, to znalazłem tam pewne twierdzenia leciutko zahaczające o to, co mówi Tratym, ale to nie było nic pewnego, co mógłbym wstawić w ten film. Dlatego przepraszam was, ale po spędzeniu paru godzin ponad dużo bez przerwy nad Karionerem mam dość i jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jak Karioner mówi takie rzeczy jak Tratym, to zapraszam na kanał Karionera, tam na pewno znajdziecie, bo jak będziecie długo szukali.
Bo nie daje atencji, waletą samicy jest atencja. Tylko facet potrafi odciąć myślenie od emocji. Tylko facet potrafi myśleć stricte logicznie. Samica nie potrafi odciąć emocji od sposobu myślenia. Więc jak facet idzie do psychologa, to najczęściej widzi samicę, powinien ją kompletnie olać. Ona nie rozwiąże jego problemów. Mężczyzna, okazując słabość przy samicy, obniża swoją wartość. Nie chodzi o to, żeby mężczyzna nigdy nie pokazywał swoich uczuć, bo mężczyzna też ma swoje uczucia, prawda? Chodzi o to, żeby przy kim i kiedy to robić. Mężczyzna może pokazywać swoje uczucia, może sobie się wypłakać, wyżalić przy rodzinie, ale nigdy przy samicy. Mają prawo, a tutaj chodzi o to, przy kim to pokazują. Setny raz. Jeśli pokazujesz to przy twojej samicy, znaczy, no, ona nie jest twoja, jest tylko twoja kolej, ale jeśli pokazujesz takie coś jak płacz, słabość przy samicy, to nie masz wartości w jej oczach. Negatywne emocje, takie jak płacz, smutek i tym podobne, Możesz pokazywać przy rodzinie i przyjaciołach. Tak, przy przyjaciołach, przy rodzinie. Facet może pokazać swoje prawdziwe emocje, ale przy samicy nigdy.
Relacji
To nie jest tak, że facet nigdy nie może pokazywać swoich emocji. Facet może pokazywać swoje emocje tylko przy przyjaciołach i rodzinie. Przy przyjaciołach może pokazać swoje prawdziwe emocje. Nie chodzi o tłumienie emocji, tu chodzi o to, żeby wiedzieć, w jakim momencie można je z siebie wypuścić. Ukrywanie niektórych uczuć jest lepszym rozwiązaniem niż pokazywanie ich przy samicy. Żeby nie skłamać. 4 razy częściej w Polsce mężczyzna popełni samobójstwo jak samica. Samice częściej mówią o samobójstwie, faceci po prostu to robią, bo facet sam się wyleczy, bo facet sam ma sobie radzić. Ostatni komplement dostałem rok temu. Jakie emocje pokazuje? Facet widzi problem, chce go rozwiązać. Samica jak ma problem, to nie chce go rozwiązać, tylko chce sobie pogadać o tym problemie.
i podzielił swoimi traumami i słabościami.
Jak byłeś taki tajemniczy? Samica chce sama odkrywać mężczyznę. Fajnie, jak mężczyzna jest taki tajemniczy. Że samica mało o nim wie i sama powoli odkrywa, jaki on jest naprawdę. Jak ty się przed nią otworzysz, wyplujesz swoje flaki przed nią, pokażesz jej swoje wnętrzności, to stracisz tą tajemniczość. Już nie ma takiego zainteresowania, jak było wcześniej. Wyjebane jajco.
Jeżeli
Nic nie czuję. Czuję spokój. Wyjebanie na wszystko czuję. To jest piękne, jak człowiek potrafi się niczym nie przejmować. Facet, jeśli potrafi sam sobie poradzić z problemem, to jest oznaka, że tak powiem, że jest męski, że potrafi zwalczać problemy. Jeśli facet nie potrafi zwalczać problemów, to c***a. Taka ciekawostka. Facet jest racjonalny w życiu, ale emocjonalny w kwestii zakochiwania się. Samica jest emocjonalna w życiu, ale rozsądna w kwestii zakochiwania się.
Uważam, że po porównaniu ich wypowiedzi raczej możecie zobaczyć, co tutaj się dzieje. W trakcie gdy Carrioner często uzasadnia swoje słowa i odwołuje się do argumentów innych osób, chociaż nie zawsze tak jest, to Tratym powtarza jego słowa jak jakąś mantrę w sytuacjach, w których jego komentarz mógłby być zbyteczny lub zupełnie nie odnosi się do wypowiedzi osoby, o której mówi. Uważam, że żeby zrozumieć, dlaczego Tratym się tak zachowuje, musimy uwzględnić znane nam już fakty. Porównajmy więc to, co zobaczyliśmy. Mamy Carrionera, osobę starszą, mającą pewne poparcie na YouTube, która w swoim życiu przeżyła wiele złych rzeczy i umie logicznie się wypowiadać oraz używać argumentów. Teraz mamy Tratyma, osobę bardzo agresywną, doszukującą się w wypowiedziach innych, często złych rzeczy oraz mającą w sobie wiele sprzeczności, jak i fałszu. Osobę, która notorycznie używa przekleństw i grozi innym ludziom. Na jego filmach widać również, że jego poczucie humoru nie jest zbyt wyrafinowane, a nawet powiedziałbym w pewien sposób toksyczne. Natomiast sytuacja z tym plecakiem może w pewien sposób sugerować, że atakuje on ludzi z jego otoczenia poprzez ich nękanie. Oczywiście plecak mógł być jego, tego nie wiemy. Natomiast podsumowywując całe jego zachowanie, chciałbym postawić pewną tezę.
Oczywiście może być ona błędna, ale to jest moja opinia. Tratym jest osobą skrzywdzoną w pewien sposób przez życie. Może to być brak uznania i zainteresowania ze strony jego znajomych bądź jego rodziny, jak i również mogą to być jakiekolwiek inne przykre wydarzenia, które spotkały go w jego życiu. Na podstawie takich wydarzeń Tratym wykształcił w sobie agresję do innych osób i dlatego zachowuje się tak jak teraz. Natomiast wciąż nie mógł znaleźć uzasadnienia dla swojej agresji. Wtedy pojawił się Karioner. Osoba jawnie inteligentna, która urosła w oczach Tratyma do pewnego rodzaju autorytetu i zaoferowała mu rozwiązanie na jego problemy w postaci filozofii prezentowanej na swoich filmach. Niestety Tratym przez swoją złość źle zinterpretował słowa Karionera, przez co wykształcił on w sobie również sprzeczną ideologię, na podstawie której wykonywał on takie działania, jakie widzieliśmy w jego filmach, jak i na jego Discordzie. A teraz chciałbym przejść do meritum tego całego filmu. Drama miała miejsce gdzieś parę miesięcy temu, jednak niektóre z filmów o niej powstały parę tygodni temu, a jej efekty widać nawet do dziś, dlatego proszę bardzo wszystkich, którzy to oglądają. Tratym jest ewidentnie osobą posiadającą jakieś problemy personalne. Proszę, nie atakujcie go więcej i nie dostarczajcie mu jeszcze więcej bólu, bo nie jest to dobre moralnie, by kopać leżącego. Natomiast do ciebie, Tratym, mam wiadomość. Nigdy nie jest za późno, żeby się zmienić. Na świecie jest wiele osób, a nawet specjalistów, których możesz poprosić o pomoc w swoich zmaganiach i nie będzie to niczym złym, ponieważ nie każdy z nas jest idealny czy doskonały i każdy z nas ma swoje problemy. Kończąc ten film, jestem naprawdę Wam wdzięczny za jego obejrzenie oraz mam nadzieję, że zainteresowałem Wam chociaż trochę tym tematem, jak i również jestem wdzięczny za to, iż pomagacie mojemu kanałowi rozwijać się tak szybko. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, ja jestem Ikwis, cześć.